Mam, <laughs> mam sprzedać myszkę? Ale ona nawet nie jest moja. Mieszka sobie ze mną i jest nam razem bardzo dobrze.
Ja zwykłym handlarzem jestem, kogucików nie pilnuję.
A.
Jak się kupiec na kogucika znajduje, to kogucika sprzedaje.
No,
Prosisz mnie, śmierć, żebym ciebie zabrała? To niepodobne.
ale tak strasznie markotno mi na świecie, że wytrzymać nie mogę. Weź mnie ze sobą.
Nie mogę cię zabrać, dziadku. To jeszcze nie twoja pora. A po przedstawieniu, kiedy nikt nie widzi, to one płaczą.
Ojej, to straszne. Moje zwierzątka płaczą.
Nie, no to moje zwierzątka płaczą.
A, no tak.